Hej, hello. My już w samochodzie, znaczy my już w samochodzie. Mhm. I tak zaczynam od środka. Kto z kim przystaje, to kim się staje. Więc witajcie. <laughs> Witajcie. My jesteśmy w samochodzie, jest godzina osiemnasta trzydzieści, sobota. Jedziemy na imprezę życia.
Nie.
Walentynki.
Jakąś walentykową, imprezową i tak dalej i tak dalej. Dużo ludzi ma być, ma się dziać. Także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało.
Dzieci mają być wszystkie.
Dzieci, dużo dzieci, nie tylko D J, impreza na, na całego.
D J ma być.
Także może coś tam wam nagram, albo nie. Zobaczymy, jak się sytuacja potoczy, więc na razie.
Caroline, I think about you all the time, like you're a friend of mine. Screen lights up when you come online. You ain't looking for a savior. Yeah, you know what you feel. Uh-huh. Show me all your good behavior. It's all very well now, it's all very good. It's fun to pretend and we probably should. But when I get up, the lights come on. So take a good look, 'cause soon I'll be gone. Yeah, take a picture.
Dobra.
Bujnym, bujną fryzurą. Fryzura bujna została.
Uuu. Dobra.
Z imprezy życia bujna fryzura została. Ja byłam wczoraj na imprezie życia. Najlepszej imprezie nie byłam. Nigdy. Mhm. Na stypie byłam wczoraj. Mam jedenasta trzydzieści sześć. Kawa poranna. Wróciliśmy wczoraj gdzieś godziny dwunastej. Ogólnie nudno było, jak dla mnie, nawet bardzo. Nic ciekawego.
A dla mnie było. Tylko
D J tak dymił, że aż alarm się włączył.
D J za-, zaczął tak dymić, dym wypuszczać taki, wiecie, sztuczny, że aż zaczął, y, ten, alarmy zaczęły piszczeć. I była akcja alarm. Ale tak poza tym to nic ciekawego tam nie było.
poza tym było i niektóre woły.
Totalnie nie mój klimat, nie moja bajka.
Gomi, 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 gomi.
To fantastyk. W ogóle miałam sobie zrobić paznokcie, mam taki odrost, więc może dzisiaj to nastąpi, bo odrost jest konkretny, one są jasne, to tak tego nie widać z daleka.
Gami, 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 gami. Gami. Tato była dobrze?
Ale z bliska widać, więc muszę sobie trochę skrócić, bo już za długie szpony się zrobiły.
I uzupełnić jakiś kolor sobie pewnie dam. Także kończę tym akcentem i bujną fryzurą.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Dwa biliony.
Coś tak mi ładnie włosy pachną.
Co to jest dwa biliony?
Chyba po takim olejku, który używam.
Ja nie wiem.
Więc odezwę się może później, jak zrobię yy, paznokcie.
Do Kokunio.
Jakiś taki
Kokunio tam jest, ale się średzi.
Wstydzi się.
Wstydzi się. No.
Ale za to Oliver się świetnie bawił, tańcował wczoraj, mama go nagrała. Jak tańczył, co? Ty to byłeś królem parkietu. Ja w ogóle grałam wczoraj w ping-ponga.
No ja też grałem.
I po prostu byłam czaderska.
Ping-ponga.
Poziom po prostu level hard.
A ja, by, a ja byłem słabiacki na ping-ponga.
I taki, z takim młodym zaczęłam grać, bo z Marcinem to w sumie <clears throat> gra nie była.
No, nie było.
I przyszedł taki młody jakiś, nie wiem ile mógł mieć, czternaście lat. Załóżmy.
Walnął się. Już, już pokażę wam Kokunio.
I że niby taki, wiecie, i że niby taki dobry.
Już pokażę wam.
Się zdziwił, jak ja dobrze grałam w tego ping-ponga.
Ko, ko, M Koko był sam, ale wy pojechaliśmy do kościoła i grać.
Myślę, że był zadowolony, bo zdziwiony, że tak mi świetnie szło. A kiedy ja to grałam? Kilkanaście lat temu, moi drodzy. Ale byłam dobra swojego czasu. Także mam wiele ukrytych talentów niewykorzystanych.
Kurde.
Po co tu weszedł? Po co go?
Co nie? Co ty, ty sądzisz?
Bo dlatego on tu patrzy.
Tobie też świetnie szło.
On tu patrzy. On tu patrzy.
A ping-ponga wcale prawie nie grałem.
No ale przecież to wiesz, że grałeś kiedyś i że byłeś taki dobry.
A byłem dobry, śmiałem się.
A czyli znowu mnie ściemę walisz?
Pod, to było takie, wiesz, śmianie się.
O.
Aha.
<laughs> Co ty robisz?
Teraz okazuje się, że to było ściema. Hmm. Hej, hej, hello. Dawno mi tutaj nie było. Ponad tydzień w takim vlogu zwykłym. Jakieś tam filmiki dodawałam, ale się nie odzywałam do was w takim, wiecie, prawdziwym vlogu. Więc witam was w cudowny poniedziałkowy poranek. E, dzisiaj pogoda jest średnia, totalnie. Raz pada śnieg, raz pada deszcz. W każdym bądź razie czas zrobić sobie śniadanie. Mm, nie zwracajcie uwagi na moją wymiętą bluzkę, ale komuś się chce prasować. Um, raczej bluzę. Więc zrobimy sobie śniadanie razem. Jakie są plany wstępne? Tak jeszcze nie wiem do końca co zrobię. Także pomyślimy nad tym. Także najpierw czas na śniadanie. Okej, więc mam papryki, także myślę, że sobie zrobię kanapkę, czy nie kanapkę, paprykę z czymś. To będzie mój chleb, tak jak wam mówiłam kiedyś, więc przekroję to na pół. Myślę, że sobie jajko sadzone usmażę, ser żółty. E, I zrobimy chyba coś takiego. Także robimy.
No to jeszcze położyłam takie mm, sałatkę z buraków. Także zabieram się za jedzenie.
Like a light, lighting up in the dark. You make it right, I forgot how to act, it's so classic. Every time you make me nervous and I lose my words. It's been a while since I forgot the most simple words. I feel calm when you're around, like
Codzienny makijaż zrobiłam z kreską zieloną. Więc tak to wygląda. Także zabieram się pomału za gotowanie i pranie, bo dzisiaj o godzinie drugiej mam pranie. Jeśli chodzi o gotowanie, wyciągnęłam już rzeczy potrzebne na obiad. Także lecimy do kuchni. Okej, osoba już czas ruszać do pralni. Powiem wam, że już jestem głodna na maksa. I oczywiście stos prania. Standard. Ostatnio pierzemy dość często, raczej piorem dość często, ale pomimo tego i tak. Stos prania jest, więc muszę proszek przygotować i płyn. I idziemy. Jest taka pogoda masakryczna, usypiająca, szaro-buro ponuro, że nic się nie chce. Proszek muszę nasypać. Przesypać w sensie. Au, au. Hmm. Mamy w takim, wiecie, wielkim opakowaniu, więc muszę do mniejszego przesypać. Wystarczy.
Oczywiście musiałam rozsypać. Szalono mi kurtkę wyprać, więc może wróci do tego czasu. Także lecimy do pralni. Czekam na Alana, bo wraca ze szkoły. A to tak jak mówiłam, mam mu wyprać kurtkę, więc od razu ją wrzucę. Już tak wygląda situation. Back, they call me Slim Shady. I'm back, I'm back.
No.
Co?
Sprawdź. Czyli jak dzisiaj miałem cztery godziny w szkole? Nie, osiem, pięć godzin zawsze mam codziennie szkołę, tak?
No chyba. To co w związku z tym? Ręce umyłeś? Za tabletki się bierzesz? Mhm.
Nie.
To w związku z tym?
Tak
Dobra, trzeba obiad zrobić.
Z tymi
Eee,
i z tym.
jak to się nazywa? Przed chwilą powiedziałam. Znowu mi wyleciało z głowy.
I'm back.
Ja mam jakieś zaniki pamięci. Jak to się nazywa? Przypomniałam sobie przed chwilą. Już zapomniałam. Jak to się nazywa?
Prawie jak szpinaki.
Nie.
Okej, widzowie, zostawcie komentarz, jak to się nazywa.
Ja, ja dzisiaj mam zanik pamięci. Zapomniałam, później sobie znowu przypomniałam, teraz sobie znowu zapomniałam. W każdym bądź razie właśnie tą jakąś karkówkę zrobię zapiekaną w piekarniku. To, to coś, to coś zielone.
Co to jest?
No i totalnie wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa.
E, mama wam przypnie serduszko pod komentarzem.
No i ziemniaki. Także lecimy, bo głodna.
Telefon.
Nie, nie.
Szparagi. O, szparagi. Oświecenie dostałam. <clears throat> No dobra.
No, pewnie na telefonie poszukałaś.
<clears throat> Nie, nie.
Mhm.
Jak mogę poszukać, jak nie wiem, jak to się nazywa, to jak mam to wpisać?
Zielone...
Zielone coś, tak? Jest pełno zielonych.
Nie byś napisała zielone owoce.
To nie jest owoc.
Warzywo.
Tak, wiesz, ile jest zielonych warzyw? Um, dobra, także muszę znaleźć przepis na tę właśnie tą karkówkę w piekarniku.
Nie wiem.
Ziemniaki obieram, także robimy obiad. Chcąc, nie chcąc. Zabrałam Olivera, od razu mu kombinezon ściągnęłam i wyprałam, bo był cały brudny i mokry. Twoja kurtka tak średnio się wyprała, widzę, że tam dobrze była przeorana. I jakaś tam dziurka jeszcze.
Wiem.
Także kontynuuję robienie obiadu. Jeszcze pięćdziesiąt minut. Karkówka, no i te szparagi i, i ziemniaki.
Masz kosz tutaj.
Są głodne jak nie wiem, bo zjadłam tą paprykę tylko jako kanapkę. Paprykę z jajkiem i serem żółtym. I po prostu zgłodniałam na maksa. Pogoda jest dzisiaj po prostu cudowna, napawająca optymizmem, wigorem, chęcią do życia, do działania, do wszystkiego. Też masz takie odczucie?
Ja będę grał.
No.
Co?
No to nie, ja to się...
Ja jestem pełen energii.
Tak?
Bo dopiero co wiesz.
Wstałeś. Dobra, także kontynuujemy. Kontynuujemy.
Kawę! Robić kawę!
To sobie...
Szybko, no!
No ala, przewalili.
Zapodać. Bo ja, bo ja obieram ziemniaki, nie mam czasu.
Tato, oj.
W razie kontynuujemy robienie obiadu, bo po prostu głód mnie dopadł na maksa.
Zdejmij bluzę. Przemieniaj spodnie.
Ale to jeszcze pięćdziesiąt minut, zanim mleko, mleko, zanim mleko się ugotuje, to jeszcze pięćdziesiąt minut.
Przyszły ze szkoły, to się przebieraj.
Rozumiecie? Zanim karkówka się zrobi, to jeszcze pięćdziesiąt minut.
Za ile będziemy mieli obiad?
Za pięćdziesiąt minut. To sobie zjedz owoca w międzyczasie. Obiad zjedzony, najadłam się na maksa, powiem wam. Rano zjadłam śniadanie takie, jak wam mówiłam. Mm. I po prostu najadłam się. W ogóle jakoś tak zauważyłam ostatnio, że mi włosy urosły nagle tak. Jakoś takie dłuższe się zrobiły, że muszę się czegoś napić. I mamy już godzinę siedemnastą zero trzy. I nie wiem, czy montować tego vloga, czy jeszcze coś tam nagrać dla was. Zobaczymy, zastanowię się nad tym. Na razie musimy się ułożyć jedzenie, więc chwilę pochilluję i zobaczymy, co dalej.
Nastąpiła ta wielka pomna chwila, przeczytałam książkę. Stwierdziłam, że dobra, czytam ją i dokończę ją czytać w końcu. E, ile przeczytałam? Może przeczytałam z... Ile stron? dwieście osiemdziesiąt trzy zaczęłam czytać, a jest trzysta... Ile? trzysta trzydzieści dwa. Więc dokończyłam. Przeczytana w końcu, tak jak wam ostatnio mówiłam. Zaczęłam czytać i zostawiłam, także przeczytałam. Mam tutaj jeszcze jedną książkę, aczkolwiek tamta książkę to nawet połowy nie przeczytałam. Mniej więcej gdzieś połowę, ale odfajkowana. Bardzo fajna, polecam, jeśli ktoś lubi takie książki duchowe, o energii, o znalezieniu drogi.
Też masz jeszcze dwie. Ma jeszcze dwie takie książki.
Przeczytana książka, odfajkowana. I tak myślę, że idę robić tego vloga. Może za wiele w nim nie było, za wiele się ciekawego nie działo, no ale liwet, życie.
I sznurtfel.
Życie tak, życie tak wygląda, moi drodzy. A, jakieś tam. Ale muszę sobie krem jakiś do twarzy zamówić i krem pod oczy to już dawno mi się skończył. Krem do twarzy, mam ciągle taką suchą twarz w tym okresie właśnie takim e, zmiennym, że tak powiem. E, także kończę. Mam nadzieję, że wam się vlog mimo wszystko spodobał. Chociaż, jak już mówiłam, codzienność, <laughs> życie. Mm, więc trzymajcie się ciepło i widzimy się gdzieś tam w następnym vlogu.